Ponownie wracamy na pierwszoligowe parkiety. Sprawdzimy, co słychać u lubelskich futsalistów. Ja nazywam się Maja Matyjaszek, a Państwo oglądacie magazyn W świetle Luxiony. Zacznijmy od podsumowania dwóch ostatnich meczów wyjazdowych w wykonaniu Luxiony A Z S U M C S Lublin. Hala w Tychach okazała się szczęśliwa dla dzików. Akademicy pokonali G K S Futsal trzy do dwóch.
Po zaciętym pojedynku futsaliści Luxiona A Z S U M C S Lublin wracali do domu szczęśliwi, ze zwycięstwem, a zatem trzema punktami na koncie. Dziki bardzo potrzebowały wygranej i z takim nastawieniem udały się w podróż do Tychów. I choć początek spotkania nie wróżył dobrze dla lubelskiego zespołu, bo w drugiej minucie piłkę do siatki wpakował Dawid Pasierbek, zawodnik drużyny gospodarzy, to Dziki postanowiły walczyć sumiennie od początku do końca. I to się opłaciło. Trzy minuty później wyrównał Marcin Ostrowski. Gospodarze nie odpuszczali i przed rozpoczęciem drugiej odsłony spotkania prowadzili dwa do jednego. Po zmianie strony Jakub Wankiewicz wykończył akcję w polu karnym rywala na dwa do dwóch. Nie było już miejsca na wymówki, a zaledwie minutę przed końcem meczu gola na wagę zwycięstwa zdobył Cezary Pęcak.
Byliśmy mocno skoncentrowani i pokazaliśmy charakter, podkreślił Jarosław Wójcik, zawodnik zielono-białych.
Ogólnie jesteśmy zadowoleni z tego meczu. Zagraliśmy od pierwszych, od pierwszej do ostatniej minuty bardzo dobrze, byliśmy mocno skoncentrowani, pokazaliśmy ten charakter. Dwa razy przegrywaliśmy w tym meczu, zdołaliśmy doprowadzić do remisu, aż w końcu udało się wygrać. Strzeliliśmy bramkę w ostatnich minutach na trzy dwa. Jesteśmy zadowoleni, mamy nadzieję, że to będzie taki progres w następnych meczach, że będziemy się starali to powtarzać.
Tydzień później Luxionie przyszło zmierzyć się ze spadkowiczami z futsal Ekstraklasy A Z S-em U S Katowice. Rywale udowodnili, że nie bez powodu byli nazywani faworytami tego spotkania.
Dobrze rozgrywane stałe fragmenty gry to było za mało w walce przeciwko tak doświadczonemu rywalowi jak A Z S U S Katowice. Do przerwy na konto gospodarzy trafiły aż cztery bramki, a Dziki zdołały odpowiedzieć tylko jednym trafieniem Cezarego Zdunka. Po przerwie lublinianie próbowali walczyć w defensywie, ale zabrakło im skuteczności i dokładności. Manewr wycofania bramkarza nie opłacił się, ponieważ miejscowi zdobyli jeszcze jednego gola, a mecz zakończył się wynikiem pięć do jednego na rzecz katowiczan.
Dziki wyszły na parkiet z podniesionymi głowami. Jednak nie od dzisiaj wiadomo, że niewykorzystane sytuacje na boisku lubią się mścić.
Raz, raz, podsumuj mecz.
Więcej o meczu z Katowicami opowiedział Maciej Ostrowski.
Na pewno Katowice są bardzo doświadczoną drużyną, w końcu spadkowicz z Ekstraklasy. No, wiedzieliśmy, na jaki te, teren jedziemy, wiedzieliśmy, że mecz będzie na pewno bardzo ciężki.
No, wiedzieliśmy, że musimy się postawić przeciwnikowi. Gdzieś tam ten plan na mecz był podobny do tego w Tychach, gdzie liczyliśmy na kontrataki. No niestety nie udało się w pierwszym fragmencie gry, gdzie były te sytuacje, strzelić bramki. No, rywal wykorzystał nasze błędy, które no niestety cały czas popełniamy. W drugiej połowie, no podobnie jak w pierwszej, nie potrafiliśmy wykorzystać sytuacji, których naprawdę stworzyliśmy bardzo dużo. I skończyło się tak, jak się skończyło. No. Będziemy walczyć na pewno w tym ostatnim meczu, który nam został. No i liczymy na to, że gdzieś znowu złapiemy te trzy punkty.
Jak znalazłeś się tutaj w Lublinie, bo wcześniej grałeś w Białymstoku, jak trafiłeś do Luxiony A Z S U M C S?
Generalnie przeprowadziłem się tutaj do Lublina na studia. Zacząłem studiować na U M C S-ie generalnie, gdzie koordynatorem do spraw sportowych ogólnie jest Tomasz Bielecki, który polecił mnie tutaj w drużynie Luxiony. Stąd znalazłem się właśnie tutaj i w ten sposób jestem dzisiaj. Trenuję z chłopakami i właśnie gram.
Jak zaczęła się twoja przygoda z futsalem? Zaczynałeś od trawy, czy od samego początku twojej przygody z, ze sportem to była hala?
Nie, zaczynałem od trawy, jestem wychowankiem Jagiellonii Białystok, gdzie zaczynałem swoją przygodę piłkarską i gdzieś tam w wieku szesnastu lat zacząłem grać w futsal. Ta przygoda zaczęła się od Młodzieżowych Mistrzostw Polski do lat dwudziestu, z tego co pamiętam. No i później gdzieś tam spodobała mi się ta gra, zacząłem grać w futsal w takiej drużynie jak Helios Białystok. Później ta drużyna się rozpadła, kontynuowałem swoją przygodę w Futbalu Białystok. No i jak przeprowadziłem się tutaj, to trafiłem właśnie do Luxiony.
Przeprowadziłeś się do Lublina, trafiłeś do Luxiony, a jak odnajdujesz się w tej drużynie? Y, troszeczkę meczów y, za tobą, pierwsza runda praktycznie za nami.
Ja generalnie łączę granie na, na hali z graniem na dużym boisku i byłem troszkę rzadziej niż inni, in, inni na tych wszystkich meczach. Byłem bodajże na czterech lub pięciu meczach i zawsze jak gdzieś tam udawało mi się grać, to czerpałem z tego mega frajdę, mega radochę. Chciałbym być tu częściej, chociaż wiadomo, w miarę możliwości jestem zawsze jak mogę. Odnajduję się, wydaje mi się, spoko. Jestem gdzieś tam troszkę innym zawodnikiem, no bo lubię mega grać jeden na jeden. Mało kto tutaj gra w taki sam sposób jak ja, no i gdzieś tam widzę swoje miejsce w tej drużynie jako właśnie taki zawodnik grający dużo indywidualnie. Myślę, że to może dać dużo drużynie. Tak to widzę ze swojej perspektywy, nie wiem, jak widzą to chłopaki.
Czy uważasz, że obecne miejsce w tabeli, w ligowej tabeli odzwierciedla wasz potencjał? Jesteście na pewno zadowoleni z tego miejsca? Na pewno pozostaje jakiś niedosyt.
E, No generalnie jak śledzę sobie te mecze, na których mnie nie ma i biorąc pod uwagę też mecze, na których byłem, no to te wyniki nie odzwierciedlają na pewno tego, tak jak powiedziałaś, potencjału, który ma ta drużyna. E, Chociaż wiadomo, we wszystkim najważniejsze są małe rzeczy, których e, moim zdaniem nam trochę brakuje i będziemy musieli je poprawić, no bo można sobie mówić, że miejsce jest nieadekwatne w tabeli, no ale jest jednak takie i nikt nie odejmuje nam punktów, ani nie dodaje innym drużynom. E, Tabela jest sprawiedliwa i to tylko od nas zależy, na którym będziemy miejscu. Okej, potencjał drużyny jest większy, ale musimy to udowodnić na boisku i z biegiem następnych meczy pokazać, że zasługujemy na wyższe miejsca.
Już za chwilę potyczka z Gwiazdą Ruda Śląska. Jak zapatrujesz się na to spotkanie?
Ja nie znam drużyn w tej lidze, chociaż staram sobie, staram się sobie śledzić te mecze. E, No i tak jak powiedziałem, gdzieś tam potencjał tej drużyny jest taki, żeby być wyżej, no to uważam, że możemy wygrywać z każdym i każdy mecz jest tak samo ważny, z każdego meczu na każdy mecz podchodzę tak samo, chcę go wygrać, myślę o nim od poniedziałku, no i tak samo myślę o tym meczu, mam nadzieję, że wygramy, że wyjdziemy na boisko, pokażemy ten potencjał, o którym sobie pogadaliśmy. No i będziemy mogli mówić o tym, popierać to swoją grą, a nie tylko mówić i ciągle mówić, o, moglibyśmy być wyżej, a jednak nie jesteśmy.
Oby tak się stało, tego Wam życzę i dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Rzućmy okiem na zestawienie wyników ostatniej serii gier Grupy Południowej.
Hejro Rzeszów wygrało z Siemianowicami zaledwie jedną bramką, natomiast zupełnie inaczej było w przypadku starcia Sośnicy Gliwice, która rozgromiła drużynę z Nowin siedem do zera. Dobrze poradziły sobie także A Z S U E K Kraków czy wspomniany A Z S U S Katowice. Zaskoczenia nie było jak zawsze w meczu Bochni, która pokonała Unię Tarnów pięć do dwóch.
Przedstawimy teraz trzy gole minionej kolejki Grupy Południowej, które według nas zasługują na wyróżnienie.
Bartłomiej Przybyło, Hejro Rzeszów. Po groźnej akcji rzut rożny wykonali goście z Siemianowic, jednak piłka wróciła na ich połowę i została wykopana przez bramkarza. Niefortunnie trafiła prosto pod nogi Bartłomieja Przybyły, który nie kalkulując uderzył z pierwszej piłki i trafił w samo okienko bramki Silesii. Paweł Hady, A Z S U E K Kraków. Szybkie wznowienie gry przez bramkarza akademików z Krakowa, który dalekim wrzutem przez całe boisko idealnie odnalazł Hadego pod polem karnym rywali. Paweł Hady pokazał duży kunszt, idealnie gasząc piłkę, a następnie precyzyjnie uderzając wprost w siatkę bramki rywali. Michał Tkacz, Gwiazda Ruda Śląska. Początek meczu, aut gospodarzy, a piłka po rykoszecie dotarła w pole karne gości, gdzie czekał już Michał Tkacz, który efektowną przewrotką otworzył wynik meczu.
A tak wygląda sytuacja w tabeli i plan gier na najbliższy weekend.
Niekwestionowanym liderem pozostaje B S F A B J Bochnia, która zgromadziła do tej pory aż trzydzieści punktów na swoim koncie. Do niej dziewięć punktów straty ma spadkowicz z futsal Ekstraklasy A Z S U S Katowice. Tuż za nią na trzeciej pozycji plasuje się Sośnica Gliwice, natomiast w strefie spadkowej Luxiona wraz z Kobierzycami. W ostatniej kolejce tej rundy lubelskie Dziki powalczą w hali Globus z Gwiazdą Ruda Śląska. Przeciwnicy Lublinian zajmują obecnie czwarte miejsce w lidze.
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.